W 1990 roku miały miejsce wydarzenia, które do dzisiejszego dnia wywołują wiele emocji, zwłaszcza wśród osób wierzących. Dotyczą one ubogiego rolnika Stefana Gwiazdy z miejscowości Gadomskie, który zauważył na łące starszą i przygnębioną kobietę, która poprosiła mężczyznę o jedzenie. Rolnik wręczył jej chleb, a dosłownie sekundę później staruszka rozpłynęła się w powietrzu. To był początek niezwykłych wydarzeń w życiu Stefana Gwiazdy. Kolejne niezwykłe zdarzenie miało miejsce, gdy rolnik ujrzał małą dziewczynkę, która wskazała mu miejsce, gdzie Maryja odcisnęła swoje stopy. Dziewczyna wyznała mu, że każdy, kto odda pokłon w tym miejscu, otrzyma cudowne łaski. Ludzie przez długi czas nie wierzyli w historię, jakie opowiadał im Stefan Gwiazda, aż do czasu, gdy publicznie wydarzyło się coś niesamowitego. 2 lipca 1995 roku podczas wspólnej modlitwy z rąk rolnika zaczęła cieknąć krew i wtedy właśnie uzyskał stygmaty, czyli rany, które otrzymał Jezus w dniu swojej śmierci. Stygmaty otrzymują podobno tylko wyjątkowe osoby i niezwykłe w oczach Boga. Stefan Gwiazda od tego czasu stał się bardzo rozpoznawalnym człowiekiem i twierdził, że otrzymuje wizję od samej Maryi. Rolnik polecał ludziom szybką przemianę, bo jak miała mu wyznać Matka Jezusa, ludzie lecą do piekła jak płatki śniegu. Maryja miała czynić znaki swojej obecności. Ślady stóp pojawiały się coraz częściej, a na trawie ukazywały się kształty przypominające krzyże. Matka Jezusa poprosiła o zbudowanie dla niej małego domku na łące, gdzie po raz pierwszy się ukazała. I spełniono jej prośbę. Zbudowano tam małą kapliczkę, do której przybywali ludzie z całej Polski, by móc na własne oczy zobaczyć miejsce objawień. Wiele osób wpisywało się tam do specjalnego dzienniczka, opisując swoje przeżycia z tego miejsca i niezwykłe zjawiska, których doświadczali. Niektórzy pisali o nagłym nawróceniu, inni o uzdrowieniach. Było wiele niesamowitych doświadczeń. Pielgrzymi coraz częściej widzieli cuda. Ujrzano na przykład postać Maryi, która lśniła blaskiem i coraz więcej osób twierdziło, że nad domem rolnika widać co jakiś czas potężne światła. Stefanowi Gwieździe Maryja miała także polecić stworzenie mistycznego obrazu, który miał zostać stworzony według jej poleceń i przebywać w jej siedzibie, która została tu zbudowana. Ten obraz został nawet poświęcony przez Jana Pawła II w 1995 roku. Wielu księży dość mocno odcinało się od tych objawień. Nawet sam Kościół do dziś ich nie uznał. Jednak z czasem niektórzy z duchownych zaczęli przekonywać się do tych objawień, a nawet pomóc, by miejsce objawień stało się bardziej bogate, królewskie.
I potężne.
Księża wraz z rolnikiem połączyli siły, by w pobliżu kaplicy powstał klasztor Miłosierdzia Bożego. Maryja w czasie objawień ostrzegała ludzi przed wielką karą, która ukaże się na ziemi. Coś się wydarzy, co odbierze życie miliardom.
Będzie się to wiązało z ziemią i oceanem. Nie będzie to trwało zbyt długo, ale wystarczy, by stracić tak wielu. Maryja miała mu także powiedzieć o pewnym tajemniczym człowieku, który pojawi się w naszym kraju. Człowieku znanym na całym świecie. Będzie to ktoś potężny. Nie wiadomo, kim będzie, ale jego moc będzie ogromna, a jego natura do końca pozostanie nieznana. Czy będzie to sam Antychryst? Maryja powiedziała mu jednak, że zła można uniknąć. Według słów Matki Jezusa należy przestać obrażać Boga, przestrzegać przykazań, a także stosować post w środy i w piątki oraz pokutować za grzechy Polski, ale i całego świata. Ważne jest także odmawianie różańca. Ostatecznie jednak Maryja powiedziała, że to Polska wyjdzie z tego najsilniejsza. To z Polski wyjdzie najwięcej dobra i nasz kraj stanie się znany na cały świat. Będzie pomagać i wspierać innych. Setki ludzi obserwują objawienie się Boga na niebie. Link do nagrania w opisie.
Śmierć w świątecznym odcinku Alfa. Link do filmiku na ten temat w opisie.